Święty Bernardzie, płomieniu miłości do Chrystusa, który całym życiem wskazywałeś na Boga, przychodzimy dziś do Ciebie z ufnością. Naucz nas kochać Pana całym sercem, całą duszą i ze wszystkich sił. Uproś nam łaskę gorącej modlitwy, aby nasze życie było zakorzenione w Bożej obecności. Ty, który ukazywałeś piękno prostoty i pokory, prowadź nas do ciszy, gdzie dusza odnajduje prawdziwy pokój. Pomóż nam odrzucać pychę i przywiązanie do rzeczy przemijających, abyśmy całą nadzieję składali w Panu. Święty Bernardzie, gorliwy czcicielu Maryi, naucz nas miłości do Matki Chrystusa, aby jej serce było dla nas schronieniem i drogą do Jezusa. W chwilach zwątpienia przypominaj nam, że Bóg jest wierny i nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Wyproś nam wiarę żywą, serce pełne miłości, ducha odwagi i wytrwałości w dobrym. Niech Twoje wstawiennictwo rozpali w nas ogień miłości Bożej, abyśmy w świecie pełnym zamętu byli świadkami pokoju, światła i nadziei. Święty Bernardzie, módl się za nami.